Mówcie.
Jo.
Też, że spałeś, wstałeś dopiero, matko jedyna, chłopie. Człowiek za ciebie nie będzie gadał, no kurka wodna.
Wiecie, coś najlepsze, że jeszcze 54 godziny streama. 55. Czas.
Jo, 600!
Stream jeszcze nie koniec.
Podbijamy normę.
Kiedy remont Jaca? O gówno leniu.
Nie, dzisiaj ja.
Wypad Drawska. O remont nam chodzi. Remont rób. Kiedy remont?
Ten. Dobra, było obiecane coś dzisiaj sobota, tak?
On ma mówić, nie ty.
No to mów. O.
Remont będzie.
Kiedy?
Tylko muszę wziąć wymiary wszystkie.
A kiedy będą?
By za dużo nie kupywać materiału, co?
A kiedy będą wymiary? Jak nie będzie, jak będzie materiał. Nie to macie, okej, będzie. Na pewno w tym tygodniu, w przyszłym tygodniu. No to się nie zaczniemy, albo streamujemy, albo to, albo tamto, się nie sklonujemy, okej? Alright. No. Gosia wyjaśnia.
O Boże.
Ja muszę wziąć wszystkie wymiary.
Co dziś?
Wiedzieć, po co mam kupić.
A, cisza teraz.
I zobaczyć, jaka cena kosztuje.
Zbyszek wpłacił 3 złote. Gosiu, piękna, mądra, seksowna, twarda, charakterna, zadziorna, cud kobieta, jestem zauroczony, proszę o piosenkę Moja mala Małgorzato dla Gosi.
O Boże. Dziękuję, jeszcze tyle komplementów, jak długo żyję, nie otrzymałam.
Gaś to gówno i chodź tu. Nie pal już.
No to nie zdążyłam, bo się bym zakrztusiła. Słuchaj, Jacuś! Słuchaj inteligencji! Patrz!